Panie trenerze, Zagłębie przegrało drugi mecz sparingowy tutaj w Austrii. Nie może być pan zadowolony z postawy swoich podopiecznych, tym bardziej, że dziś Zagłębie znów grało bardzo podobnie do tego, co grało przeciwko T S V Monachium.
O, no, myslím, že to bylo trošičku lepiej jak proti Monachium, ale, ale znowu, znowu musím powiedzieć, że zle směrem dopředu, takže tam musíme popraviť hru dopředu, musíme popraviť, nestvářáme situace momentálně.
Czy rywale byli dziś zdecydowanie lepszym zespołem, czy to po prostu my zawiedliśmy?
No nebyli zdecydovaně, to byl vyrovnaný, určitě vyglądali zas na, na pilce mocnější jak my, ale, ale, ale o wielu sytuacích więcej neměli, no ale my brakuje nám těch ostatních patnáct dvacet metrů.
Pierwszy mecz w barwach Zagłębia rozegrał Lubo. On wspominał, że brakuje mu spotkań, a oprócz tego odczuwa troszeczkę jeszcze zmęczenie związane z podróżą tutaj i że zagra w mniejszym wymiarze czasowym. A jak os-, oceni pan jego występ?
Dla mnie on odegrał dobry mecz, určitě nám pomogl w tom rozegranie piłki stylu, wygrał tam pojedynki główkowe, myslím, že, myslím, že tak poprawnie grał.
Teraz kolejny sparring z tureckim zespołem, bardzo wymagającym zespołem, bo to czwarta liga, e, cz-, czwarta drużyna Ligi Tureckiej. Mm, jakaś odprawa specjalna przed tym meczem czeka naszych zawodników?
Jaka odprawa, znowu budeme se koncentrovat, robić do, te, do, tej, do toho czasu, než, než přijde ten mecz a, a będziemy chcieli znowu wygrać, takže nemá, nemá jiné, jiného wyjścia, nějaká specjalna odprawa nebude, będzie normalna oprawa jak każda jiná.